Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku FIFA 15. Zaczynamy. Pierwszy mecz towarzyski sobie zagramy. FC Barcelona, Chelsea Londyn. Martin Taylor i Alan Smith. Przejdźmy do składów. Barcelona 13 Bravo, 22 Alves, 3 Piqué, 24 Mathieu, 18 Alba, 5 Busquets, 8 Iniesta, 4 Rakitic, 10 Messi, 9 Suarez, 11 Neymar. To jest jedenastka FC Barcelony. Przejdźmy do tutaj jeszcze powitanie piłkarzy Barcelona. No i Chelsea i skład Chelsea: 1 Cech, 2 Iwanowic, 24 Cahill, 26 Terry, 28 Azpilicueta, 4 Cesc Fabregas, 21 Matic, 10 Eden Hazard, 11 Oscar, 22 Willian i 19 Diego Costa. Lionel Messi zaczyna zespół Chelsea. Matic podciąga zespół do góry. Matic jeszcze przy piłce. On lubi strzelić Matic, ale przejęcie piłki przez obronę Barcelony. Ach, byłby groźnie. Suarez i Barcelona rozpędza się z kontratakiem. Lionel Messi. Ivan Rakitic. Spokojnie, z Suarezem. Suarez. Suarez do Rakiticia. Ich mógł być pierwszy strzał, ale wyciągnięta piłka spod nóg rywali. Alaba. Ma piłkę Barcelona. Suarez. Rakitic. Dobre, nawet bym powiedział fenomenalne podanie do Messiego. Messi. Już zaczyna tam się bawić przy linii. Messi. Ale zabrana mu piłka. Oscar. Oscar. Fenomenalny dribbling Oscara. I Piqué. Piqué z Suarezem. Ach, Suarez zostaje powalony przez naszego zawodnika. Przez zawodnika rywali, przepraszam bardzo. Matic. Matic. Wychodzi mu prostopadle. Costa jeszcze Matic i Piqué teraz z Claudio Bravo. Ten daleko na Suareza. Ten zgrywa. Rakitic. Suarez. Andrzej Iniesta. Iniesta do Messiego. Coś tu się stało. Piłka wychodzi na out. Zaczynają. John Terry. Spokojnie będzie przeprowadzona piłka przez Azpilicuetę. Azpilicueta. Długa piłka, ale w out. Niecelne rozegranie piłki przez Chelsea. Messi. Iniesta. Świetna teraz kombinacja Barcelony. Messi. Wrzuca. Messi, ale wybijają. I Costa. I lecimy w drugą stronę. Bardzo dobre spotkanie. Oglądamy na Camp Nou.
Busquets i spokojnie, teraz Barcelona spokojnie uspokoił grę zespół Katalonii. Jordi Alba. Piqué, spokojnie, teraz wsypiają rywala. Piętka jest niedokładna i już Chelsea w ataku. Oscar, ładne podanie do Williana. Willian, schodzi do niego Piqué. Willian, rozpędza się piłka na lewej nodze. Willian wchodzi do środka, wrzuca! Zażegnujemy, nie! Strzał, ale nad poprzeczką. Claudio Bravo. Iniesta. Mathieu. Iniesta. Dobra piłka. Suarez tam się ściga i w aut wybija. Matic. Messi z autu. Iniesta. Messi. Iniesta. Ma piłkę Busquets i to znowu jest rozegrane przez pole karne. Rakitic! Ależ to obronił teraz Petr Cech. Ale fenomenalna akcja zespołu Barcelony. Neymar. Mathieu, ale niedokładnie, nie zrozumieli się. Neymar z Mathieu wygrywa główkę. Rakitic ma piłkę. Alves. I spokojny powrót. Alaba. Busquets. Niedokładnie do Lionela Messiego. Messi powalczy. Walczy. I prawie udało mu się odebrać piłkę, ale teraz wychodzą piłkarze w żółtych trykotach. Na lewej stronie jest Azpilicueta, zapędził się tutaj w akcję ofensywną. Piqué przy nim i Dani Alves. Jeszcze Azpilicueta. Wygania się sam w stronę swojej bramki. Ale dobry zwód. Dalej ma piłkę Azpilicueta. Azpilicueta, ale traci ją, <laughs> ponownie odbiera. Azpilicueta mija rywali. Brawo, brawo dla Piqué teraz. I cała Barcelona uspokoiła grę. Ach, tam był faul, nie, jest przerwa. Do przerwy 0-0. Na razie brak jakichkolwiek dużych emocji w tym spotkaniu. Miejmy nadzieję, dwa strzały obejrzeliśmy ogólnie. Zobaczymy, jak to będzie w drugiej połowie. No niedokładna piłka od Mathieu.
Ach, teraz Neymar. Posiadanie piłki widzimy 81 do 64, zdecydowanie na korzyść Barcelony. Przepraszam, to były podania celne. A i tak zdecydowanie na korzyść FC Barcelony, rozpędza się teraz. Faul chyba? Tak, faulowany Iniesta. Zrobił kółeczko w swoim stylu. Hiszpan. Jeszcze żółty kartonik dla Edena Hazarda. Za co prawda taktyczny faul, można powiedzieć. Mathieu. To on to zacznie. Iniesta. Rakitic. Messi. Rozpędza się Argentyńczyk. Messi. Messi, czy on coś tutaj może działać? Messi. Och, nie ta noga, słupek! Jeszcze Neymar! I Barcelona w 56 minucie obejmuje prowadzenie na Camp Nou. Za sprawą tego oto pana. Neymar Junior. I Camp Nou oszalało ze szczęścia. Eden Hazard nie może w to uwierzyć. Świetny strzał Messiego. No i dobitka Neymara. Kibice skandują Neymar. A teraz tutaj wychodzą teraz goście. Costa. Do boku, świetnie Alves. I wybije. Mają Rakitic. Ale traci piłkę świetnie Mati. Naprawdę dobry mecz zawodnika się w obronie. Messi. Rakitic. Niedokładna piłka od Messiego. Dalej mają piłkę. A teraz chwaliliśmy Maticza, a teraz on właśnie stracił piłkę. A jeszcze Suarez. Messi. Suarez, zobacz, spokojnie. Barcelona panuje nad sytuacją na boisku. I kończy, no, król fatalnym strzałem. Iniesta ta akcja, ale była naprawdę wzorowo wyprowadzona. Mamy trzy zmiany w Barcelonie. Na boisku pojawiają się Rafinha, Xavi i Pedro. Pedro za Luisa, Suarez za Rafinha, za Busquetsa i Xavi za Rakiticza. Zaczynamy. Dobre podanie, Willian. Willian, ale nie sprawi kłopotu FC Barcelonie. I w drugą stronę.
Messi teraz przesunięty do ataku. Teraz jest w swoim żywiole. Messi. A zgubił piłkę, ale jeszcze ją ma. Jeszcze atakuje. Jeszcze Messi. Messi! No czy on to wykorzysta? Nie, nie wykorzysta. Jeszcze Xavi. Xavi, Barcelona teraz zamknęła rywala. Ale podbiła się tam piłka Messiemu. Teraz Rafinha, ale jeszcze Barcelona utrzymuje piłkę. Messi. Messi, co za strzał, dobitka Iniesty! Nie wpada do bramki, no. Ale Messi dziś daje taki impuls do ofensywnej gry. Wchodzi na boisko, uwaga. Chelsea, Ramirez za Maticza, który popełnił błąd, który nie skutkował stratą bramki, ale błąd był popełniony dość tragicznie, ale bez konsekwencji. Teraz Mathieu, fenomenalny kolejny odbiór. Messi. Pedro. Świetne podanie do Messiego. Messi zablokowany, ale i tak był na spalonym. Argentyńczyk, kolejna zmiana Chelsea. Na boisko za Azpilicueta wchodzi. Za Diego Costa wchodzi Didier Drogba. 14 minut do końca. Na Camp Nou. Barcelona po golu Neymara z pierwszej połowy prowadzi 1-0. Claudio Bravo. Świetnie zachowuje Messi. Iniesta. Atakowany teraz jest Iwanowicz. Bardzo daleko od swojej bramki. To skutkuje dobrą... A tu był spalony? Tu był spalony, tak. Też tak mi się wydawało, wychodził za linii. I jeszcze ostatnia zmiana, za Fabregasa wchodzi Mikel. Mathieu. Bardzo długa piłka, no źle zagrana. Jeszcze 8 minut do końca. I Barcelona będzie triumfowała na Camp Nou w meczu z londyńską Chelsea. Jeszcze jedna akcja. Jeszcze Alaba. Messi. Messi! Ileż on już tych sytuacji dzisiaj miał. No, kuriozum co teraz robi jeden z najlepszych piłkarzy świata. Jak nie najlepszy. Jeszcze Alba, jeszcze mają szansę. Jeszcze Neymar, ale nie był faulowany. Piłkę odbierają mu zawodnicy Chelsea. Ostatnia akcja meczu. I teraz atakują zawodnicy Chelsea, ale to już 90 minuta na zegarku dobija. Jeszcze Obi Mikel, jeszcze Oscar. Przygotowuje Chelsea tę ostatnią akcję dość powoli, dość precyzyjnie. Teraz to będzie gol! Na 1-1. Didier Drogba, as Chelsea wchodzi i w 90 minucie po błędzie, co trzeba powiedzieć, błędzie wielkim. Brawo, piłka wpada do siatki. Teraz Neymar, on chce wziąć sprawę w swoje ręce. Jeszcze Messi nie dojdzie do tej piłki i mecz skończy się chyba remisem. Choć jeszcze tego nie wiadomo. Messi, on umie, on lubi odwracać losy meczu, ale Ale nie tym razem mecz kończy się wynikiem 1-1. Barcelona, Chelsea Londyn. Jeszcze raz 1-1. Gol Neymara na 1-0 i Didiera Drogby na 1-1.